Cześć, właśnie rozpoczynamy naszego Sylwestra. Jesteśmy już na punkcie widokowym Pattaya. To jest taki największy, najwyższy punkt widokowy w Pattayi, skąd widać no właściwie całą Pattaję. Widać całą Walking Street, cały Walking Street, tutaj całą zatokę, Beach Road, Pattaya Beach.
Walking Street podświetloną.
No jest tutaj naprawdę tłoczno dzisiaj. Musimy przyjść, no jest obozowisko.
Obozowisko.
Ludzie tutaj koczują, ciekawe od której godziny, nie jestem ciekaw. Ale naprawdę tutaj są,
Jakieś z kocami, z dziećmi, z jakąś całą wałówą.
<laughs> no.
Niektórzy jakby, nie wiem, od rana tu siedzieli.
Jest tutaj też cała ekipa fotografów, którzy będą stąd fotografować, więc będą pewnie robić jakieś właśnie zdjęcia. Tutaj są już przygotowane sprzęty panów fotografów, którzy będą robić zdjęcia w najlepszym miejscu do robienia zdjęć z punktu widokowego. My też się postaramy zrobić jakieś zdjęcia. Mamy tutaj już zaopatrzenie. Pokaż, co pijemy dzisiaj.
Ja piję kompot.
Kompot, no pokaż, pochwal się.
To ja piję kompot. O smaku nie wiem, ale jest dobry.
Zaopatrzyliśmy się już w spaje. Mamy po kilka spajów, już po jednym sobie wypiliśmy, a Kasia pije już drugiego.
Nie, ja piję już trzeciego.
Mamy jakieś snaki. Która jest godzina teraz? Jest za 10 11, więc jeszcze godzina. I będziemy mieć nowy rok. 6 godzin wcześniej niż wy. Większość z was, którzy nas oglądacie. Bo w Polsce jest 6 godzin później.
Wcześniej. Jest 17.
No tak, znaczy no czas jest wcześniej, a Sylwester 6 godzin później. Jeszcze 50 minut do godziny 0. Kasia ma już dosyć. Usiedliśmy sobie też tutaj.
Bo ja nie jestem w stanie wysiedzieć, no. Ja mam robaki w tyłku. Ja po prostu nie jestem w stanie wysiedzieć w jednym miejscu więcej niż 10 minut.
Usiedliśmy sobie, bo już nie mogliśmy wysiedzieć. Siedzimy w drugim rzędzie, za nami jest już trzeci rząd. Nawet chyba jeszcze dalej. Wow, to jest... Wow! Yeah! Coś niesamowitego. Coś niesamowitego. To był chyba finał.
Wow.
Wow.
Aż mnie ręce bolą od trzymania, ale było warto.
Wow, ale to było niesamowite. Wiedzieli, co na koniec dobrego zostawić. Ale to było coś niesamowitego.
No, to było coś. Już zeszliśmy tam z viewpointa, o tam z góry. Jesteśmy teraz już blisko Walking Street. I zobaczcie, ile jest tutaj ludzi po prostu na mieście, jest aż gęsto. O, szczególnie tam, korki. A my kierujemy się właśnie w stronę Walking Street, bo zgłodniliśmy. Idziemy sobie jeszcze coś zjeść. Ale mnóstwo ludzi, mnóstwo ludzi, korki. O. Tak się podczas pokazu sztucznych ogni zaoferowaliśmy tym pokazem sztucznych ogni, bo to był naprawdę genialny pokaz sztucznych ogni.
No, naprawdę zajebiste.
Najlepszy, jaki kiedykolwiek w życiu widziałem.
Widzieliśmy.
No,
Nie spodziewałam się, a po prostu sam finał, ta końcówka, te ostatnie dwa po prostu sztuczne ognie, to było nie do opisania.
coś niesamowitego. No,
Poczułam się jak w jakimś innym świecie.
było po prostu zajebiście.
O.
Więc trochę spóźnione, ale życzymy wam... Czego im życzymy? Czego życzymy naszym widzom?
Samych wspaniałości w 2016 roku. Wszystkiego, czego sobie zamarzycie.
No głównie jakiś, jeżeli macie jakieś marzenia odnośnie przygód, zwiedzania jakichś ciekawych miejsc, podróży, tego wam najbardziej życzymy, żebyście odwiedzili czy tam Azję, czy
Spełnili swoje marzenia.
może Indię, może Amerykę. Tam wszędzie, gdzie chcecie, gdzie chcielibyście pojechać, gdzie macie marzenia, tego wam życzymy, żeby w 2016 roku, żebyście tam pojechali.
Dokładnie.
А чё все ждут?
Słucham?
А, do you speak Russian, no?
Nie.
No, Poland.
Poland.
Poland? <laughs>